Nazywam się Rafał Szumiec, jestem kolarzem ręcznym z klubu Velo Active Kraków. Obecnie znajdujemy się w hali Kärcher Cracovia, Centrum Sportu Niepełnosprawnych. Ten obiekt w zeszłym roku otrzymał nagrodę Kraków bez barier w kategorii Budownictwo dostępne oso- osobom z niepełnosprawnościami. W tym roku po raz trzynasty Kraków chce nagradzać osoby, firmy, instytucje, które działają na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Trzynasta edycja konkursu Kraków bez barier odbywa się w pięciu kategoriach. Budownictwo dostępne, innowacyjne technologie i innowacyjne projekty badawcze, projekty i wydarzenia społeczne promujące Kraków jako miasto przyjazne osobom z niepełnosprawnościami, osobowość roku, najlepsza firma wspierająca krakowską kartę rodziny z niepełnosprawnościami. Warto pomagać. Kraków chce być miastem, które nie stawia żadnych barier przed osobami z niepełnosprawnością. Chce nagradzać idee, pomysły na walkę z barierami społecznymi i mentalnymi. Dlatego warto zgłaszać i głosować swoje projekty. Zapraszamy do głosowania, do zgłaszania do dwudziestego czwartego lutego.